Siema, siema, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Remont mojej makiety. Wiem, że dzisiaj nie jest piątek, ale że filmik jest krótszy, więc będzie poza kolejnością. Ostatnio jeden z widzów zapytał się, czy mógłbym pokazać, jak robiłem podłączenie analogowe semaforów świetlnych. A że mam akurat tarczę manewrową karzełkową do podłączenia, więc postanowiłem ten filmik nagrać. Co z tego wyszło? Zobaczcie sami. Zapraszam do oglądania. To zaczynamy. Najpierw trochę teorii. Zasilacz, semafor i przełączniki. Semafor bezpośrednio łączymy kabelkiem z zasilaczem. Tu zaznaczyłem jako minus. Drugi kabel plusowy doprowadzamy do jednego i drugiego przełącznika. Z semafora jeden kabelek idzie do jednego przełącznika i drugi kabelek do drugiego przełącznika. Starczy tej teorii. Pora na praktykę. Mam tu tarczę manewrową karzełkową, którą zamontuję i podłączę. Nie jestem ani elektrykiem, ani elektronikiem, więc będę tłumaczył prostymi słowami. Mamy dwie diody 3 mm i trzy kabelki. Jeden kabelek to będzie minus, a pozostałe dwa to plusy. Gdyby były trzy diody, to by był jeden minusowy i trzy plusowe. Najpierw sprawdzam, który jest minus. Ten opornik jest inny od pozostałych, więc strzelam, że to będzie minus. No i proszę, świeci, czyli dobrze trafiłem. Zwieram ze sobą oba i świecą nam razem obie diody. Jeszcze pojedynczo. Jeżeli stykam oba plusy, nic się nie dzieje. Czyli jeszcze raz. Te dwa mamy plusowe, ten mamy minusowy. Czas na montaż. Wiercę otwór, zbieram śmieci, przekładam delikatnie kabelki.
Ustawiam i przyklejam. Obsypuję tłuczniem, spryskuję wodą. Zalewam rozrobionym wikolem z wodą. Tam sobie schnie, a ja się biorę za otwory pod przełączniki. Zaznaczam. Najpierw wiercę otwór. Następnie w ruch idzie wyrzynarka. Otwór pasuje. Mały szlif papierem ściernym, żeby zadziorów nie było. Zbieram śmieci. Teraz drugi otwór. Sprawdzam, czy pasuje. Czas na kabelki. Przyszykowałem sobie jeden dłuższy i krótszy, które ze sobą połączyłem. Przekładam i od zewnętrznej strony mocuję do przełącznika. Na drut nakładam kalafonię. Mocuję do drugiego przełącznika i lutuję. Szykuję kolejne dwa kabelki, które znowu mocuję do przełączników. I lutuję. Przyciski montuję w otworach. Odwracam moduł. Szykuję kabel zasilający. Zdejmuję izolację. Nakładam kalafonię i cynę. Kostka elektryczna. Kabelki skręcam w kostce. Klejem na gorąco przytwierdzam kabelki, żeby mi się nie dyndały. Ucinam plusowy kabel na wymiar i skręcam plus i minus w kostce.
Kostkę przyklejam. Kabelki też. U góry ściągam izolację z kabli i łączę ze sobą plusowe kable od przełącznika z kablami od tarczy manewrowej. Lutuję. Przyklejam. Nie zakładam koszulek, bo raczej się ze sobą kable nie spotkają. Jeszcze na dole przyklejam kabel główny. I oto mamy połączoną tarczę manewrową. To czas na próbę. Podłączyłem zasilacz. No i proszę, działa. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem tak, że wszystko zrozumieliście i że pomogłem. <laughs> Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli film się podobał, to wiecie co robić. Dzięki za oglądanie, miłego dzionka i do następnego.